Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii. Panie i panowie, <laughs> witam Was serdecznie w odcinku, w którym zasmakujemy pizzerki ze szkolnej kawiarenki za złoty 20 albo za złotówkę bez keczupu. Odcinku, w którym narzucimy na siebie szkolną kamizelkę z ćwiekami przypiętymi do kieszonki, albo innymi słowy, damy nura w złote czasy, jakim jest rok 2004 i przeniesiemy się myślami do mojego gimnazjum. A wszystko przez to, że wróciłam do serialu, który wtedy oglądałam i jeśli przeżywałam go wtedy, to przyznam szczerze, że przeżywam go równie mocno prawie 17 lat później. I dziś jest czas i miejsce, by poprzeżywać to wspólnie. I wiecie, jak dorośli zawsze coś mówią i opowiadają, wspominają sobie i mówią, a to było 20 lat temu, albo nie wiem, moje dżinsy z liceum mają 20 lat. I to było takie paradoksalne zawsze słyszeć coś takiego, gdy samemu miało się mniej lat niż te wspomnienia, więc tak naprawdę wracając do czegoś wspomnieniami można było co najwyżej przytoczyć sobie, nie wiem, zeszłe lato. I tak było do momentu, w którym zdałam sobie sprawę z tego, że moje ulubione <laughs> zdjęcia i wspomnienia ze studiów mają już tak naprawdę 7 lat. I napisałam maturę prawie 10 lat temu. I znam swoją przyjaciółkę Agę prawie od 21, a czasy, w których nosiłam czarny pasek ze srebrnymi ćwiekami i kuse koszulki, które w sumie nie były aż tak kuse, żeby pokazywać pępek, ale kończyły się gdzieś na równi albo na centymetr przed właśnie owym paskiem, minęły bezpowrotnie właśnie te 16 i 17 lat temu. I dziwi mnie to, że nagle mnie to wszystko uderzyło z takim impetem. Mnie, <laughs> osobę, która przez większość życia nie ma zielonego pojęcia, jaki jest w ogóle dzień tygodnia. I można by stwierdzić, że jestem trochę na bakier z upływem czasu, gdyby nie to, że prawie zawsze noszę na ręce zegarek. I to jest taki mój patent, widzicie, bo nie pamiętam, czy jest środa, czy wtorek, ale zawsze wiem, która jest godzina. Czasem mam też na zegarku datownik, no ale to nie zawsze, <laughs> niestety nie zawsze pomaga. Więc nie odczuwam tego upływu czasu, patrząc na siebie, ale zaczęłam bardzo, bardzo powoli dostrzegać to właśnie dookoła mnie. I zwłaszcza widząc na przykład znajomych biorących śluby i wychowujących dzieci. I tylko to pokazuje mi, jak ogromna przepaść nas dzieli i że być może faktycznie upłynęło już przecież to 17 lat od ostatniego momentu, w którym nosiło się krótkie kurtki i puchate buty i że takie zmiany są przecież normalne. No ale dla mnie to trochę jak rok temu. I z zewnątrz można <laughs> by powiedzieć, że mogłoby się wydawać, że przecież w tygodniu najczęściej jestem odrobinę bardziej profesjonalna, ale fakt, że dziwi mnie to i szokuje, że właśnie osoby, które pamiętam z gimnazjum, mają już swoje własne rodziny, no to tylko pokazuje, w jak odmiennym wszechświecie żyję, w jakiejś kompletnie innej stratosferze, <laughs> chyba najczęściej na zupełnie innej planecie.
I to jest strasznie dziwne uczucie. I wiem, że niektóre rzeczy mijają, że przecież nie da się zatrzymać czasu, ale czasem chciałabym. I przyznam szczerze, że boli mnie to, że tyle rzeczy się zmienia wraz z upływem czasu, że nie ma już się kontaktu z ludźmi ze szkolnej ławki, że nie widzi się już przyjaciół ze swojego własnego osiedla, a czasem nawet ze swojego własnego bloku, czy właśnie z innej klatki, że nie mówi się już do koleżanki, żeby zadzwoniła do mnie rano domofonem, żeby rano iść razem do szkoły i że nie pożycza się różowych słuchawek do czarnej MP3 <laughs> albo MP4, bo zapomniało się swoich i że nie siedzi się na przerwach w obskurnej szkolnej łazience na podłodze i nie spisuje się na szybko zadań z matematyki. I wiem, że to nie wszystko było dobrymi czasami, że nie zawsze było idealnie, ale to właśnie jest najgorsze w upływie czasu, że patrzy się na niektóre rzeczy jak przez jakiś taki filtr, że widzi się wszystko właśnie dużo lepiej niż było. I zastanawiam się czasem właśnie, gdzie się podzieli ci wszyscy ludzie i co oni teraz robią. I czy też tak czasem, tak nie wiem, zupełnie przypadkowo o mnie myślą i czy w ogóle pamiętałabym wszystkich imiona, nazwiska i czy niektóre z nich na przykład mówią o nazwiskach, które wtedy znałam jako panieńskie. I chciałabym normalnie postawić ich wszystkich w rzędzie i porównać ich do nich samych z przeszłości. Nie wiem, czy pamiętacie taką piosenkę The Connells 74-75. I jeśli nie pamiętacie, to obejrzyjcie teledysk, bo śpiewają tam właśnie o swoich szkolnych czasach i właśnie o tym roczniku 84-75 i pokazują swoich rówieśników właśnie jako dzieci i już jako dorosłych. I ja chciałabym zrobić tak samo i zobaczyć, jak się wszyscy zmienili i kim się staliśmy i przecież większość z tych osób jest dalej zachowana w mojej pamięci jako dzieci. I gdybym miała, nie wiem, możliwość teraz wszystkich tak zobaczyć, to pewnie pomyślałabym, że to są jacyś obcy ludzie. I powiem teraz jak jakiś czubek totalnie, ale z perspektywy czasu naprawdę te szkolne lata miały jakiś taki swój urok. I nie powiem, że miało się mniej zmartwień i tak dalej, bo ja nie mam żadnych zmartwień i to się na szczęście nie zmieniło. Ale było w tym wszystkim coś takiego, co boli mnie w środku, jak o tym myślę. A boli mnie tylko na takie dobre wspomnienia, więc to jest jakiś znak. I trochę jak w tym takim cytacie z serialu The Office, że chciałbym, żeby była możliwość świadomości, kiedy są te stare, dobre czasy, przed tym, jak się kończą. Ale dobra, muszę przestać o tym myśleć, bo właśnie złapałam się na tym, że z jakimś sentymentem myślałam o, nie wiem, szkolnej szatni na dole i to już jest chyba znak, że powinnam dać sobie na wstrzymanie, bo te szatnie wyglądały jak takie metalowe boksy dla zwierząt, w których co gorsza ciągle ktoś zrzucał te kurtki albo podmieniał je z innymi klasami, więc już mi lepiej, już nie tęsknię. I wiem też, że na przykład niektórzy ludzie z przeszłości to były jakieś wredne mędy <laughs> i wcale mi nie szkoda, że poszliśmy swoimi drogami, ale był czas i było miejsce, gdy to wszystko wyglądało inaczej.
Ale jeśli coś miało największy urok, to coś, co trzyma mnie ostatnio na kanapie po nocach, a mianowicie serial nad seriale. Coś, o czym nie myślałam, że tęsknię i coś, w co wkręciłam się od nowa, totalnie tak samo jak wtedy, gdy leciało co sobotę rano na Zigzapie. I może niektórzy z Was kojarzą, ale Zigzap właśnie to był taki kanał telewizyjny z logo w kształcie pomarańczowej gwiazdki, na którym leciało mnóstwo różnych młodzieżowych programów i seriali, bajek, jak na przykład, nie wiem, Aparatka, no wszystkiego. I to właśnie soboty były najlepsze, bo wtedy pojawiały się nowe odcinki absolutnych <laughs> arcydzieł, które są trochę jak taki mianownik moich czasów gimnazjalnych i mówię tutaj na przykład o serialach Gwiazda od zaraz, właśnie Instant Star, radiostacja Roscoe, Lizzie McGuire i Dziewczyny i Miłość. I z premedytacją nie wymieniam Degrassi z młodym Drake'em, bo ten serial uważam za nieporozumienie i nigdy go nie oglądałam. I w ogóle warto dodać, że w serialu Dziewczyny i Miłość jedną z głównych bohaterek była właśnie Magda. No i myślę, że komentarz jest tu zbędny. Dziękuję bardzo. I nie wiem tak naprawdę, jaka fala nostalgii pchnęła mnie do tego, ale pomyślałam właśnie o Gwieździe od zaraz i nie wiem, jak to się stało, że zaczęłam od nowa słuchać tych piosenek właśnie na Spotify, ale już wiem, <laughs> że właśnie to popchnęło mnie do tego, żeby sprawdzić, gdzie można obejrzeć te odcinki. Aleluja! Nie tylko ja miałam takie olśnienie, bo niecały rok temu powstał na YouTubie kanał Instant Star Official, gdzie wrzucone zostały wszystkie odcinki w oryginale po angielsku. I to by było właściwie wszystko, czego potrzebowałam, żeby zalegnąć przed telewizorem na kilka dni, bo nazwanie tego maratonem to zbyt mało. Odcinki mają po 20 kilka minut, więc pochłania się je w mgnieniu oka. No i dołączyłam do tego moją kolejną obsesję z zeszłego lata, czyli lody Twinny na patyku i to jest wspaniałe. I naprawdę, mi zazwyczaj niewiele potrzeba do szczęścia, ale takiej fali ekscytacji nie czułam chyba od czasów, gdy wchodziły nowe części Simsów w dzieciństwie i mogłam tak totalnie, zupełnie, bezczelnie przenieść się znowu do miejsca, w którym bez przypału nosiło się takie długie naszyjniki, na przykład z kostką do gitary, z kropa, paski z ćwiekami i dziwne, niezidentyfikowane bolerka. Czy ktoś to jeszcze w ogóle pamięta? Ten <laughs> modowy wyżyg? Ten sweterek składający się wyłącznie z dwóch długich rękawów, które często właśnie nosiło się jeszcze do koszulek z krótkim rękawem, aż mnie trzęsie. Oczywiście miałam je. No i czasy gimnazjalne kojarzą mi się też jeszcze właśnie z jakąś taką masową w ogóle obsesją na wyprostowane włosy i pamiętam, że niektóre dziewczyny nosiły te prostownice nawet do szkoły, żeby właśnie wyprasować dosłownie każdy możliwy kosmyk. Ja w sumie dalej czasem prostuję włosy, ale wtedy to nabierało jakiegoś w ogóle zupełnie innego wymiaru. I poza tym panowały te nieszczęsne grzywki, albo proste, albo na bok, które ciągle wpadały do oka. No i te krótkie kurtki, o których już mówiłam w jednym odcinku. I śmieszne jest to, że w sumie mam wrażenie, że gimnazjum właśnie było tym czasem, gdy wszyscy tak naprawdę tak strasznie bardzo podążali za modą. I to był taki czas, w którym każdy też tak bardzo przejmował się swoim wyglądem i nie wiem, z czego to wynikało.
Ale naprawdę myślę, że nie było dnia, w którym większość klasy nie przychodziła w pełnym makijażu, mówię tu o dziewczynach, w krótkich bluzach i kurtkach i z idealnie ułożoną fryzurą. A ja teraz w wieku 28 lat chodzę czasem do pracy w dresie. Najczęściej zawiązuję na głowie kok a la cebulę i gdy na dworze jest zimno, to odmawiam wyjścia na spacer, jeśli nie mam na sobie długiej, przydużej kurtki snowboardowej, wielkich rękawic, czapki i kaptura. <laughs> Także chyba idę w dobrym kierunku, co? Ale do rzeczy, bo zaraz opowiem Wam historię mojego życia, zanim w ogóle powiem, co to za serial dla tych, którzy nie mieli takiej przyjemności go poznać, a więc Gwiazda od zaraz, albo w oryginale Instant Star, to jest taki kanadyjski serial dla młodzieży, <laughs> albo dla takich rodzynków, którzy oglądają go do teraz. I ma tylko 4 sezony i opowiada historię Jude Harrison, która wygrała konkurs muzyczny, dzięki któremu zyskała kontrakt z wytwórnią G Major na 3 płyty. No i serial skupia się na jej karierze muzycznej, miłosnej, wszelakiej, ale co moim zdaniem jest warte dodania, to to, że te piosenki z serialu są naprawdę świetne. I Alexz Johnson, która właśnie grała Jude, sama w wieku 18 lat pisała i współtworzyła większość z nich i ta dziewczyna ma naprawdę taki głos jak w serialu, sama wszystko śpiewała i strasznie mi się to wtedy podobało i w sumie do teraz słucham tych piosenek z przyjemnością. Ale <laughs> co w tym serialu jeszcze jest najlepsze, oczywiście muzyki, to Tommy Q. Quincy, czyli producent, obiekt westchnień Jude i przysięgam, chyba jej filmowa inspiracja do wszystkich piosenek, co jest trochę zabawne. No i Tommy Q jest piękny, tajemniczy, poza zasięgiem Jude oczywiście przez większość czasu. No to tylko sprawia, że wszyscy im kibicują. Za to najgorsze było wtedy oczywiście czekanie na odcinki cały tydzień i przecież tam było tyle dramy, że czekanie tyle czasu na rozwiązanie sytuacji było kolejną dramą samą w sobie. Dlatego cieszę się, że mogłam teraz po prostu pochłonąć te odcinki jeden za drugim. To jest inny wymiar przyjemności. No i wiem, że patrząc na ten serial z perspektywy, no kurczę, już 17 lat, to jednak widać, że to jest serial dla odrobinę młodszej widowni, ale z drugiej strony nie jest jakiś taki przesadnie głupiutki. No naprawdę obejrzałam wszystko jeszcze raz z ogromną przyjemnością i smutno mi, że zakończyli całość tylko na 4 sezonach. Czytałam, że w ogóle to była ta sama wytwórnia, która tworzyła Degrassi i niestety właśnie Instant Star nie otrzymało funduszy na kontynuację, co boli mnie dodatkowo, mając na uwadze zakończenie, którego dalej nie mogę przeżyć <laughs> 17 lat później, ale o tym za chwilę. I w ogóle pierwszą rzeczą, na którą zwróciłam uwagę, oglądając to wszystko po latach, to to, że główni bohaterowie byli w większości przypadków naprawdę niewiele starsi ode mnie wtedy. I główna bohaterka grała 16-latkę, miała wtedy 18 lat. I reszta też miała jakiś taki podobny wiek mniej więcej. No może nie licząc samego Tomiego, który miał 22, a grał go aktor, który miał chyba 28. Ale jak patrzę w ogóle na swoje zdjęcia z przedziału tak 16-18, to wyglądam totalnie jak dziecko. I wiem, że to jest też po prostu często domena telewizji, że po prostu wybierają takich doroślej wyglądających aktorów. No ale mimo wszystko Nawet jakbym miała zrobić aktualne porównanie między mną teraz, a nimi wtedy, to nadal wyglądam dużo młodziej i nie wiem, czy to dobrze, czy źle. I w ogóle jakbym miała tak od czapy ocenić ich wiek, nie znając serialu w ogóle, to ja bym im wszystkim wlepiła 30. To jest taka ciekawa obserwacja. A poza tym, oglądając to tak z dużej perspektywy czasu, to jest trochę zabawne, że właśnie wszystko w tym serialu wyglądało na właśnie takie dorosłe, jakieś kariery, romanse, dramy, ale mówimy tutaj o ludziach, którzy ledwo wyszli z liceum i nie mówię tutaj, że byłam jakaś roztrzepana. W końcu to był właśnie ten czas, w którym sama zaczynałam studia, no i jednak jakieś tam pojęcie o świecie miałam. Ale nigdy w życiu nie wierzyłam w to, że wszystko, co wtedy się działo dookoła mnie, czyli te wszystkie przyjaźnie, związki, że to będzie na całe życie. No i nie mówię, że nie brałam wtedy tego na serio, ale po prostu wiedziałam, czy miałam jakieś takie, nie wiem, wewnętrzne przeświadczenie, że po prostu jesteśmy wszyscy bardzo, bardzo młodzi i że najprawdopodobniej tak się zdarzy, że no z niektórymi osobami nasze drogi się rozejdą. Czasem przez jakieś, nie wiem, nieporozumienia, a czasem tak po prostu, no nie wiem, wyjazdy, inne studia, inne priorytety. I właśnie <laughs> oglądając ten serial teraz, mam na to takie w sumie totalnie dwa różne spojrzenia. I <laughs> dalej oczywiście uważam, że Tommy i Jude powinni skończyć razem, bo nie po to wstawałam co sobotę rano przez 3 lata, żeby śledzić ich przygody, by potem wszystko się rozsypało i ten serial jest mi winny za te pokłady energii, które w to wkładałam. Ale widzę to tak. Jeśli patrzymy na to z perspektywy naprawdę 18-latków, to było w tym wszystkim za wiele dramy i szanse na powodzenie były naprawdę nikłe. I wiem, że są wyjątki i ludzie, którzy poznali się na przykład w liceum, czy nawet w gimnazjum, serio tworzą udane związki do teraz, ale to są jakieś, <laughs> nie wiem, ewenementy i ja tego nie rozumiem. No ale jeśli patrzymy na ten serial z perspektywy mojej 28-letniej siebie, wiecie co? <laughs> Autentycznie chciałam powiedzieć coś innego, ale w tej samej sekundzie zdałam sobie sprawę z tego, że ten serialowy związek nie miałby szansy na powodzenie. I skoro już tu <laughs> wszyscy jesteśmy i słuchamy tej epopei, to zrobię małą analizę, dlaczego tak myślę. Więc Tommy Q <laughs> był wcześniej w tym słynnym właśnie boy bandzie, Boys Attack, więc już miał sławę, pieniądze, renomę i tak jak mówiłam, był w serialu tajemniczy, poza tym był przystojny i bogaty. I to są dwie najgorsze rzeczy, bo przysłania to ludziom fakt, że mówimy tutaj o postaci, która komunikacji uczyła się chyba od, nie wiem, neandertalczyków. I wiadomo, że przymyka się na to oko oglądając i nic by mnie tak nie ucieszyło, jakby skończyli właśnie czwarty sezon razem. No ale ludzie, gościu w ogóle rozwiązywał swoje problemy, albo ich nie rozwiązując, tylko uciekając, albo nic nie mówiąc, nic nie tłumacząc i to jest śmiech na sali. I największy hit, wszystkie ważne rozmowy, jeśli już w ogóle miały miejsce, to najczęściej kończyły się sceną, w której Tommy wychodzi i trzaska drzwiami. Więc w sumie to by było na tyle z jego tajemnic, bo to nie były tajemnice, tylko zerowa komunikacja. I teraz zakładam wyimaginowane okulary i piszę w kajeciku, uwaga. <laughs> Nierozpracowane problemy z przeszłości. Kropka. Niska samoocena, nieprzepracowane traumy z dzieciństwa. Dziękuję za uwagę. <laughs> Koniec.
No i piękna to była bajka. I słyszałam, że w ogóle planowany piąty sezon miał się zakończyć tym, że jednak będą żyli długo i szczęśliwie. No ale tego się już niestety nigdy nie dowiemy, bo zamiast tego, tak jak mówiłam, czwarty sezon był <laughs> bogaty w rozstania i powroty, spontaniczne zaręczyny, a potem samotny wyjazd Jude do Londynu. I choć doprowadza mnie to do szału, bo tak nie miało być, to jeśli naprawdę mówimy tutaj o 18-latkach, to myślę, że <laughs> tak naprawdę to jest chyba najlepsze możliwe zakończenie. I w sumie totalnie dobry przekaz w stylu, że jest jeszcze tyle czasu na właśnie osiadanie w miejscu i dopasowywanie planów do kogoś innego, że trzeba robić swoje i wyjeżdżać zupełnie samemu. I chyba tutaj przypadkiem trafiłam w sedno, no bo przecież zrobiłam dokładnie tak samo, wyjechałam całkiem sama i uważam, że to była najlepsza możliwa decyzja pod wieloma względami. A już zwłaszcza, gdy jest się tak młodym, bo no ja wyjechałam po raz pierwszy, jak miałam 21 i świętowałam 22 urodziny już na miejscu, więc w sumie wiem, co mówię, no bo różnica wieku na tym przykładzie nie jest duża. I chciałam powiedzieć wcześniej, że będąc już trochę starszym, być może ta relacja między nimi wyglądałaby inaczej, miałaby trochę więcej sensu, ale przysięgam, jakbym miała do czynienia z takim facetem, który w ogóle, teraz mówię, który wychodzi w trakcie rozmowy, albo w ogóle odpowiada półsłówkami, albo <laughs> co gorsza, w ogóle nie odpowiada, to bym chyba podrzuciła mu numer do lokalnego przedszkola, żeby sprawdzić, czy jeszcze może mają jakieś wolne miejsca. I tak jak jeszcze można to odrobinę zrozumieć w wieku licealnym, tak w perspektywie na przykład ludzi wchodzących w 30, no to już chyba czas najwyższy na przepracowanie niektórych rzeczy. Także niestety Tommy Q <laughs> zostaje wykreślony z mojej listy, wiem, z bólem serca, ale wiem, że wiele, wiele osób pakuje się właśnie w takie relacje, w których zamiast dostrzec czyjeś prawdziwe cechy, które tak naprawdę pokazują jak przed lustrem, to patrzą przez pryzmat tego, jaką osobę oni chcieliby widzieć. I zamiast wziąć do wiadomości to, że no, ktoś jest jaki jest, to usilnie próbują kogoś zmienić i uratować. I szkoda na to energii, szkoda na to czasu. Także być może to tworzy dobry serial, no ale związek, no to już tak wiecie. Średnio na jeża. I wiem, że to może tylko serial, albo też aż serial, ale właśnie z tamtych czasów pamiętam, że nie tylko tam główną bohaterką była taka właśnie zadziorna rockmanka, przecież w radiostacji Roscoe Lily też grała na gitarze i też próbowała swoich sił w produkcji muzyki. No i oczywiście ciężko brać wszystkie te seriale na serio, ale wtedy strasznie mi się to podobało i też właśnie dostałam w tamtym czasie swoją pierwszą gitarę klasyczną i chodziłam nawet na lekcje gitary, co doprowadzało mnie do szału, bo musieliśmy uczyć się tam piosenek, które w ogóle mnie nie interesują, chociaż sama chciałam na to chodzić. Więc rzuciłam to, wróciłam do domu, nauczyłam się sama na piosenkach Avril Lavigne i też tych właśnie z Gwiazdy od Zaraz i potem kupiłam swoją gitarę elektryczną i nigdy nie marzyłam o graniu w zespole ani i nie śpiewam oczywiście.
Ale lubiłam grać tak po prostu dla samej siebie. I sprzedałam obydwie gitary, gdy wjeżdżałam do Szwecji, ale nadal mam swój wzmacniacz i stoi na strychu i czeka na lepsze czasy. I niedawno kupiłam sobie też piękne białe pianino elektryczne, więc kto wie, kto wie, może to jest dobry moment na gitarę, na kolejny powrót do przeszłości. A, i jeszcze <laughs> inna dygresja. Aktorzy właśnie w tym serialu mieli takie zegarki na ręce na grubym skórzanym pasku. Nie wiem czemu tak mi się to zawsze rzucało w oczy, ale pamiętam, że też taki miałam. Piękne to były czasy. I wiem, że mówiłam, że nie czuję zupełnie upływu czasu i że te 17, rety, 17 lat minęło tak naprawdę wczoraj. Ale jednak przecież wszystkie te nowe doświadczenia, zmiany nas czegoś uczą i że wszystkie te przyjaźnie, które przetrwały i które nie, i wiele innych rzeczy, no, coś nas nauczyło. I niby jest się tym samym człowiekiem, ale ma się do niektórych spraw kompletnie inne podejście. I na niektóre rzeczy, na przykład teraz, nie chciałoby mi się już w ogóle tracić czasu i nerwów. I nie mam już też kompletnie cierpliwości do ludzi, do jakichś dram, więc jestem ciekawa, jakie zmiany zaobserwuję w sobie za kolejne 17 lat. I kto wie, może wtedy przyjdzie czas na kolejny maraton Gwiazd od zaraz, chociaż pewnie wtedy, za 17 lat, widząc Tomiego Q zatrzaskującego drzwi, to chyba padnę ze śmiechu. No ale nic, pomyślę o tym w przyszłości, póki co odkładam Gwiazdę od zaraz jako moje małe <laughs> guilty pleasure do przysłowiowego pudełka ze starociami. Dobrze było powspominać, dobrze było do tego wrócić, przesłuchać jeszcze raz ulubione kawałki. I chciałam zakończyć ten odcinek zdaniem, że jednak w porównaniu z Jude i Tommym Q <laughs> to jestem bardziej dojrzała, ale przecież to nikt inny jak mój chłopak, który wtedy nawet jeszcze nie był moim chłopakiem, niechcący prawie połamał mi kolano jakieś 6 lat temu na kilka dni przed wyjazdem na koło podbiegunowe, za co zarobił ode mnie solidnym ciosem w postaci ogromnej paczki mrożonego groszku, którą przykładałam do kolana i którą <laughs> rzuciłam go prosto w twarz, gdy przyszedł mnie przeprosić, więc może zostawię ten temat gwiazdy od zaraz tak jak jest. I dzięki za wspólną podróż wspominkową i jeśli jeszcze nie słyszeliście o tym serialu, o którym dziś tyle się narozprawiałam, no to oczywiście polecam. A jeśli dobrze go znacie, to mam nadzieję, że wspólnie udało nam się wskrzesić coś z dzieciństwa i że też byliście team Jude i Tommy, a nie Jude i Jamie. Słuchaliście Magda nadaje, odcinka, w którym przenieśliśmy się w czasie.